Tradycyjnie to samo, no brudne, że aż po prostu, no wstyd. No wstyd to mało powiedziane. Co tu uderzyłam? Haj, dzień dobry. Słyszycie, jak pralka wiruje? Albo nie słyszycie, no nieważne. Czekam na drugie pranie. W dzisiejszym dniu stwierdzam, że do filmu zaprosimy Dadida, bo dawno go nie było. A że dzisiaj, słuchajcie, robimy sobie, dawno zresztą nie robiliśmy. <laughs> Dzisiaj nie gotuję, sprzątam, <laughs> piorę, ale nie gotuję. Jedziemy sobie coś zjeść yy, i postaram się wkręcić Dadida, żeby troszeczkę tutaj z nami podyskutował o życiu i śmierci. O ile oczywiście będzie miał na to życzenie. A jeżeli chodzi o mnie, to zwykła bluzka, koszulka chyba, tak? Na ramionczkach. A to to jest z H i M i to ma kilka lat. Taka po prostu zwykła narzutka i tutaj ma fajne kieszonki, ale czy to założę, to nie wiem. A, i chciałam powiedzieć, że mój zwykły makijaż razem z wysuszeniem, nie umyciem, z wysuszeniem i zakręceniem tych loków trwał dokładnie dwadzieścia trzy minuty. Ale nie tak, że tylko naprawdę no, w normalnym takim genialnym tempie, bez żadnego, wiecie, lamentowania, że to, że tamto, zerkania w telefon czy coś. Także takie coś można osiągnąć w dwadzieścia trzy minuty, czy piękne, czy nie, kwestia gustu. Stwierdzam, że wyglądam po prostu troszeczkę lepiej niż zwykle. <laughs> Nie no, się śmieję przecież, się śmieję, no. Niestety cały czas obserwuję mój aparat i Dawid porobił jakieś tutaj krzywdy mu. Muszę go poprosić, żeby mi znowu coś poprzestawiał, bo ostatnio mi poprzestawiał i teraz znowu mi poprzestawiał i gówno co widać. Znaczy widać, ale tak jakoś coś tu nie gra.
trzy kilo.
Trzy kilo? Wow. Nie czuję.
W samochodzie był.
Nie czuję jeszcze. Ale pewnie zaraz poczuję. Więc tak, my żeśmy... A, samochód może bym otworzyła. My żeśmy se przyjechali dookoła po parę rzeczy, po zakupy i teraz bym się przewróciła.
Gleba.
Siadamy, jedziemy do domu, a ty się przywitaj.
Haj, dzień dobry, jestem dobry.
Jesteś Dawid?
Dadit.
Tak? Będę sobie kupić antenę.
Dadit. Antenę za sto dwanaście złotych kupiłem.
<laughs> Nie, dobra, antena to akurat yy, mniej wa- Aha, bo w drugą stronę musimy jechać, tak?
Bo nie mam T V w domu. Tak, bo bliżej do wyjazdu.
Yy, dobra, to jedziemy, tak? I teraz jedziemy.
Jedziemy kupić mamuni coś na Dzień Kobiet.
Tak, bo jest Dzień Kobiet, a Dawid nic nie kupił mamuni. Mi też.
Jak ci też?
Dobra, wiem, no to nie jest temat do dyskutowania teraz, to co?
Źle ze mną masz?
<laughs> Ja ci, ja ci powiedziałam.
Sama, sama obecność moja, że jeszcze, że jeszcze nie uciekłem, to jest dla ciebie taki prezent.
Ja ci powiedziałam, to ja, ja właśnie, ja ci to powtarzam. To ja ci to samo powtarzam. No, to samiutko. Ty się ciesz, że każdego ranka wstajesz i widzisz, że leżę.
A ty się cieszysz, że ja wracam z roboty do domu.
No. <laughs> No, widzisz?
No, widzisz, kij ma, kij ma na końcu, widzisz.
Widzisz? Widzisz?
Uważaj, bo pana przyjedzie.
Nie no, gdzie? No coś ty. Dziadzia jeszcze? Dobra, jedziemy do domu.
I w tle będzie widać.
Śmieszka, co?
Będzie widać w tle.
No przecież cały czas widać.
A, to no, no okej.
No a jak, jak wywalę ten karton? <laughs>
Na kurczaki wzięliśmy. Bo kury się zawsze z kartonami jeździły.
Tak?
No.
Mówisz? Nie, nie, no po prostu my w sypialni, bo my jesteśmy z tych... A, bo wiesz o tym, że no w ogóle w teorii jest takie coś, że telewizor w sypialni to jest niezdrowe, nie powinno się mieć i tak dalej.
To gdzie mam oglądać?
Ale nie, no, no my mamy akurat dwa zawsze, od samego początku, nie? Czy mieszkaliśmy u ten, czy w ogóle ja nawet u siebie w domu.
Oj, nie od samego początku.
Moi drodzy, edytuję film na drugi dzień i właśnie w tym momencie przyszłam zrobić sobie kawę i zasiąść do dalszej części filmu, ale żeby edytować ten film, muszę dograć, bo ja nie wiem, o co chodzi mojej kamerze. Po prostu myślałam, że może usunęłam niechcący plik. Nie, chodziło o to, że po prostu ona przerwała nagrywanie i tyle wyszło z tematu. A chodziło po prostu o to, że my teraz z sypialni to już naprawdę nie wyjdziemy. Wystarczy, że sobie dostawimy, słuchajcie, lodóweczkę, tak zwany po polsku kibelek, telewizorek i już, no nie no, prysznic by się jeszcze <laughs> przydał. Oczywiście wszystko z śmiechem i my jesteśmy naprawdę z tych ludzi, którzy od, że tak powiem, prawie że dzieciaka, że tak można to ująć, jesteśmy nie tyle co wychowani, ale przyzwyczajeni i ja sobie nie wyobrażam. Po prostu ja sobie nie wyobrażam i jak najbardziej szanuję, jeżeli ktoś nie ma telewizora, jeżeli ktoś nie wyobraża sobie przed snem oglądać. Ja nie mam problemu z zasypianiem i tak dalej, z jakimś rozkojarzeniem, gdy oglądam telewizję. Ja sobie nie wyobrażam po prostu najzwyczajniej w świecie leżeć w wyrze, w sypialni swojej własnej, prywatnej i nie mieć telewizora. No tak po prostu, no. Proszę bardzo teraz mi pisać. Kto jest z telewizorów, a kto jest z tego, że absolutnie nigdy nie miał i mieć nie będzie. Ma telewizor i tak dalej. Nie mówię tutaj o ludziach, którzy absolutnie nie mają w domu telewizora, bo tego już sobie w ogóle w życiu nie wyobrażam. Przynajmniej na chwilę obecną. Tak, nie wyobrażam sobie tego, ale w sypialni nie wyobrażam sobie mieć telewizora. I to w sumie jest na tej samej zasadzie. Ci, którzy nie mają, nie oglądają przed snem i w ogóle w sypialni nie mają telewizora, stwierdzą, że my jesteśmy dziwni. A ja twierdzę, że to oni są <laughs> dziwni. Więc wszystko się w sumie wyrównuje, prawda? No właśnie, gdzieś ta równowaga w tej przyrodzie cały czas jest w jakiś sposób zachowana. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Główka będzie zamiast telewizora. Będzie pięknie. <laughs> Nie, jednak mój mir będzie. Oho, ho. No tak, wszyscy muszą posiedzieć, bo telewizora nie ma, to o matko trzeba zająć. No, skacz mir, skacz. No, trzy, cztery.
Ry. Ale mamy ładny telewizor. O, już nie. Mhm, kontrola jakości. Mhm. Tak, przechodzi kontrolę właśnie. Wszyscy po kolei. <gasps> Kolacja? Hmm? O Boże, kolacja? Nie. Tu jest na razie, na razie mamy rosół na jutro, niuny. Mm. O losie, haj, dzień dobry, dosłownie przed chwilą. Znaczy, no dobra, no, niedawno, nie mogę spać. Jest, słuchajcie, szósta trzydzieści siedem. I dzisiaj wam nie nagram, ale prosiliście mnie o to, gdy będę miała zakwas gotowy do chleba, to czy nagram wam przepis po prostu, nie? A zakwas do chleba był już na moim kanale. I y, dlaczego śpię sama i dlaczego jest ta godzina? Y, wiecie co? Spać nie mogę. I mam zakwasik i chcę zrobić właśnie chlebek na zakwasiku. Także następnym razem, jak będę robiła, to wam nagram przepis, spokojnie. Yy, bo mnie o to właśnie prosiliście, czy jak będzie, to, to ten. Więc tak, i słuchajcie, Dawid miał wczoraj, yy, jakby to powiedzieć, wychodne. Nie lubię tego, nie wiem, znaczy nie lubię? Średnio przepadam za tym słowem, wychodne. I Dawid jak wypije, to po prostu chrapie, nie? Po prostu tak chrapie, że szału idzie dostać. Więc dlatego śpi w salonie. <laughs> I jak Dawid ma wychodne, to śpi w salonie. <laughs> Tak rozwiązuje swój problem. Ja, że tak powiem, nie zabraniam i nigdy nie zabraniałam. I Dawid to samo. Ani wychodzić, ani pić. Ale jak pije, to niech śpi tam, bo ja nie będę walczyła z tym chrapaniem. <laughs> Bo on po prostu jak wychleje, nie? To ten niedźwiedź chrapie bo jeszcze bardziej i wtedy to już nawet jak go szczurnę dwadzieścia tysięcy razy, choćbym mu nabiła piętnaście tysięcy siniaków i chyba nawet jakbym go zaczęła podduszać poduszką, to nic to nie da. <laughs> Więc no, dobra, to ja idę sobie zrobić, zarobić ciasto, bo to będzie stało kilka godzin, albo i nawet kilkanaście. Zobaczymy w ogóle, czy dzisiaj zjemy ten chleb. Mam nadzieję, że tak. Ale nagram wam właśnie przepis tak, żebyście mogli go sobie zrobić wieczorem, żebyście go rano sobie wstawili do piekarnika. Wtedy wam wszystko wytłumaczę mniej więcej. To też jest przepis, który się robi w pięć minut, tylko później czekacie kilka godzin niestety, żeby on wyrósł i w piekarniku i całą godzinkę i... Dobra, to ja idę. Zerknę. Dziewiąta. <laughs> Mówiliśmy wam, że my już teraz naprawdę z tego, z, z łóżka nie wyjdziemy. Nie no, się śmieję. Wstaję teraz tak, edytować filmy. Dzisiaj na obiad będą mielone. Chlebek, no, wyrasta cały czas. A ja, słuchajcie, wzięłam się za oglądanie właśnie, jak widzieliście, filmu na Netflixie Uwięzione. I ja już go oglądałam kiedyś, jak była Paula. Ale Powstał taki problem, że ja później o nim zapomniałam. I są cztery sezony i ja jestem na drugim sezonie, na czwartym odcinku. Obejrzałam sobie teraz właśnie dwa odcinki i idę teraz już na kompa. Zjadłam sobie śniadanko, no bo chlebek to i tak będzie później i niedługo zabieram się za zrobienie najwspanialszych na świecie mielonych. Do tego będą ziemniaczki i buraczek z piwnicy. Tak. Ła, tak. A ten Elton jeszcze śpi. Cały czas chrapie. Moi drodzy, proszę, tak wygląda mój chlebek. Coś mi się dzisiaj przypiekł z wierzchu, ale mm, jak to pachnie. No cudowne, cudowne. E, także jak będę robiła następnym razem, to wam nagram. Tak wygląda moja kanapka na kolację. Ale to nie będzie jedna, bo to jest taka wczesna kolacja, bo chlebek wyrósł mi w godzinę. I słuchajcie, yy, tak jak powiedziałam, nagram wam ten przepis i kiedyś ktoś mi się zapytał, czy jest sens na zakwasie, wiecie, ten chleb musi długo wyrastać, czy jest sens zrobić jeden bochenek? No tak, bo ja podchodzę do żywienia z głową i wiem, że taki jeden zjemy ze spokojem, a gdy mi zostanie, to później, wiecie, no nie chcę, no to jest tak dobre, że no po co robić za dużo, wiecie o co chodzi, nie? To jest jedno. I powiedzcie mi, moi drodzy, czy ktoś z was ma takie coś jak, Jezu, jak to się nazywa, opiekacz do chleba? Czy wypiekacz do chleba? Takie coś, co ma w środku też mieszadło, coś, co w środku yy, kładziemy, zostawiamy to ciasto, w środku pieczemy i wyciągamy ten chleb. Tam mamy różne funkcje i tak dalej. I Dawid do mnie mówi tak, no ale po co ci to? Mówi, te chleby ci tak dobrze tutaj wychodzą, że mówi, po co ci to? A ja mówię, no ale nie wiem, mówię, może w tym rzeczywiście wychodzą jeszcze lepsze. I właśnie mówię, zapytam się z was, bo oglądałam taki z firmy Tefal chyba, mi się wydaje, taki czarny. I później oglądałam taki droższy za siedemset złotych. Ten Tefal kosztuje chyba czterysta, a tamten kosztuje siedemset. I mówię, a zapytam się, mówię, może ktoś ma to, albo ma coś podobnego. Nie mówię, że akurat z tych firm, które ja tutaj wymieniam, tylko coś podobnego i może mi powiedzieć, czy rzeczywiście warto, czy taki zwykły piekarnik, jak się ma jakieś patenty, to w zupełności wystarczy. Ja mam też piekarnik z funkcją pary, więc to też jest duży plus, na przykład przy pieczeniu chleba na zakwasie. Można właśnie włączyć leciutko i on wtedy jest taki... Mm, chodź Mireczka, jemy, chodź Mirusia. Cóż za ponętny włos. Słuchajcie, znoszenie Dawida rzeczy różnych do domu ze słodkości nie skończyło się. Mamy Twixa. No i oczywiście <laughs> moja ciekawość była bardziej, jak to, moja ciekawość była większa, jak to smakuje niż Dawida. I słuchajcie, producentowi coś się pomyliło, bo to jest Twix, że Twix. I dla mnie to wiecie, jak to smakuje? Dla mnie osobiście, oczywiście, jeżeli ktoś to lubi, to spoko, ale dla mnie to osobiście smakuje tak jak czekolada Nawet pachnie dla mnie to tak masłem. Gdzieś z jakąś malutką ilością czekoladki. Nawet ta czekolada nie przypomina mi czekolady z Twixa. No w ogóle dla mnie podobieństwo Twixa do tej pasty jest zero procent. Naprawdę. Ale w ogóle powiem szczerze, że z tych słoiczków, jeżeli mamy Marsa, Milky Way'a czy coś, to y, Milky Way chyba jest bardzo podobny. I w ogóle no one, moim zdaniem oczywiście, te w słoikach nie przypominają za bardzo batonów, które znamy. Ale dobra, okej. I słuchajcie, w odpowiedzi jeszcze na wasze pytania, które zadajecie, co będzie z filmami, co jem w ciągu dnia. Czy one się pojawią, czy się nie pojawią. I mam nagrany taki chyba dwudniowy mi się wydaje. I on będzie puszczony albo był puszczony, bo to był film dodatkowy i nie wiem kiedy poleci, ale jeżeli, no albo był, albo będzie. I słuchajcie, w ogóle szykuje się absolutnie totalnie nowa seria. Dlatego, jak widzicie, z gotowania nie zamierzam rezygnować, absolutnie, brońcie Panie Boże, nawet ja bym chyba nie wiem, co musiała zrobić tu. I jak widzicie, gotowanie było, jest i będzie. Yy, tylko że właśnie <laughs> dlatego w ostatnim czasie pojawiają się takie osobne filmy na konkretne potrawy. Czy drożdżówki, czy jakieś inne rzeczy, które tam były. Yy, więc takie coś i będzie totalnie coś nowego. Dla razie, na razie dlatego filmów takich, co jem w ciągu dnia, ogólnie nie będzie. Ale z gotowania, brońcie Panie Boże, żebym zrezygnowała. To by było na tyle. Dzięki serdeczne. Proszę o kciuka do góry. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć.
'Cause I don't need to impress, see, I couldn't care less. 'Cause I, I need to confess, dear, I couldn't care less what you think about me.